Sponsorem kanału Wąs i Koks jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem.
Mamy to?
Mam.
Witamy Was w kolejnych mobilnych, ulanych testach.
To, że nas oglądacie, to jest doskonały wyborek.
Time Marketing? Nie.
Real time.
Real Time Marketing, przepraszam, bo to trudne po angielsku. Będziemy sprawdzać, jak smakuje wyborek oraz wszystkie inne rarytasy gastronomiczne ze stacji Shell.
Wybraliśmy towaru za dziewięćdziesiąt złotych prawie.
Musimy się napić kawy, więc bierzemy wszystko, co jest w menu.
Pewne dania, które tutaj mamy, tak jak powiedziałeś, które wybraliśmy, no, wymagają odpowiedniej atmosfery, odpowiedniego spokoju. Wiadomo, po całym dniu jesteśmy zalatani, cały dzień gadamy.
Jeżeli uważacie, że powinniśmy za to wystawić fakturę, napiszcie nam o tym. Nie ma to jak zjeść coś dobrego, kiedy akwen wodny jest nieopodal.
Przede wszystkim zdrowego. Marynowana jest czerwona cebula.
Mhm.
Sałata, jest tutaj sałata. Ja jeszcze jej nie, nie spróbowałem, ale już w tej chwili widzę, że ona w międzyczasie, jak trafiła do tego burgera, ona się kopała z jarmużem.
Mhm. Ja mam z drobiu, a kolega ma z krówki. Um...
Cebul-, ta cebulka robi tu robotę.
Robi.
Cięty. On nie był ubijany, on był cięty mm, z takiej dużej kiełbasy. Świeży pomidor.
Mhm. Są pikle. Wziąłem dwa sosy ketchup i jalapeno.
To tak jak ja. Jest ser cheddar, o.
Ten so, so, ser cheddar pasuje i dodam, że to jest polędwiczka. Nie ma kości, bo w, w polędwicy nie ma kości. Ta bułka mogła być lepsza.
Jak to się mówi, dry, czyli sucha.
Mhm. Przepraszam, że to powiem, ale taka McDonaldowa, taka nie ma niej, w niej ani jakichś ziaren, ani...
Ale no właśnie, bo
Taka prosta bułka.
jeżeli miałbym zjeść właśnie w tej restauracji, gdzie szefem jest clown, to chyba wolałbym to, wybrałbym yy, chyba to.
Mhm. Mhm. Poprawny, ale nie urzekła mnie do końca jego historia. Bułka na nie. Ta sałata to ona chyba była zerwana nie dzisiaj i nie wczoraj i chyba też nie przedwczoraj.
Ja wiem, o co chodzi z tą sałatą. Ona dlatego taka jest przekopana z tym jarmużem, bo została poddana obróbce cieplnej podczas kiedy pani grzała całego burgera.
Mhm. Tak. Pewno na plus to, że jest marynowana cebula, bo to jest yy, rzadkość. Jalapeno i ketchup. Dobry jest.
Bardzo, do-, bardzo dobry remix.
Bardzo dobry. I nie jest bardzo ostry. Nie jest ostry. Pokaż pani Spurek, jak jesz mięso. Pokaż, pokaż, pokaż. Sylwia, to dla ciebie. <laughs> Nagrywamy już, zjedliśmy trochę, a małżeństwo już jest prawie w pół kilometra stąd. Ja powiem jedno. Jak ja się najem, ja umiem pływać, ale dzisiaj jest piętnaście stopni, woda ma pewnie siedemnaście albo szesnaście, ja ich nie będę ratował.
Ja do tej wody zaraz wejdę.
Czy oni, oni płyną do mostu i z powrotem. I tak codziennie. Tylko że tu jest zakaz kąpieli. Jedzmy coś. Nie kąpmy się, jedzmy. I widzę, że ci państwo są około czterysta metrów od nas. Yy, ich ubrania i resztę rzeczy jest około stu metrów. Nie daliby rady, jakbyśmy szybko tam podbiegli.
My zaraz to zawiniemy, będą wracać na waleta.
Weź, zrób zbliżenie, zobacz, czy, czy tam jakieś kosztowności są.
Portmo-, portmonietkę tam jakąś mają.
Czy jakieś tam są diamenty i te szmaragdy i diamenty. Czy to jest europejska długość? Nie, to jest, to jest na bank długość yy, Jest y, znowu, jest serek zapiekany na kurczaczku. Jest jalapeno, jest ketchup, bo wzięliśmy ketchup i pieczarki pod spodem.
I chyba pieczarki są.
No.
Ja mam z kolei Long Dong John Silvera, czyli amerykański hot dog. Jest tutaj tak, pickle, też chyba ser zapie zapiekany. Nie, to jest sos tysiąca wysp, bo taki chciałem. Jest prażona cebulka, czyli tak jak w Ikei. Jest rukola i fajnie, bo ta rukola tutaj nie została przekopana.
Mm. Hmm. Mm. Ktoś, kto wpadł na ten pomysł, to ja mu serdecznie gratuluję. Pieczarki i ser i na to położony kurczak i jalapeno. I do tego ketchup. Czy ja więcej czegoś potrzebuję? Nie. Nie, tylko to pieczywo takie trochę, trochę twarde.
Tak, to jest żytnie dla świrów. Jeżeli ktoś miałby mnie zachęcić tym hot dogiem do tego, żebym pojechał do Ameryki, to ja bym powiedział, słuchajcie, to ja wolę na Mazury. Pieprz ma, ale jest tłusta i, nawodny, i taka wodnista bardzo.
Mhm.
Dużo, dużo w niej wody. Nie jestem na nie, jeżeli chodzi o tego hot doga. Ale oczywiście kawałek zjem jeszcze.
A ja jestem... Pieczywo bym tutaj trochę tylko poprawił, ale jest to podłoże klasycznej zapiekanki. Jest moc. Czuję teraz w ustach. Bardzo dobra.
Hmm?
Od zaplecza. Uwaga. Mmm.
Ścierwo.
Przepraszam, do tej pory ten hot dog najgorszy.
O, ten to twój smutny jest taki.
<laughs> Zamknięty, zamknięty.
Jest szczypiorek. Podkład jest chyba podobny, bo są pieczarki.
Czarkowy.
Natomiast jak patrzę na tą szynkę,
Bo tamta lepsza. A ja teraz, uwaga, zjem tortillę, w której jest kebabik wołowy. Taka poręczna, taka na dwie dłonie. Uwaga. Yy, jak jemy? Po prostu staramy się całą tortillę wprowadzić do ust. Mm. Nie taki kurczak a la kebab, tylko taki wołowy kebab, taki jak jest w kebabach. Tylko że oprócz kebaba tutaj nic innego nie ma. Nic.
historia tej szynki nie, mnie nie urzekła. Pieczywo, wiem, że wzięliśmy to na wynos. Co mogę, za co mogę na pewno pochwalić, że fajnie jest to na wynos spakowane. Natomiast to pieczywo w momencie, kiedy traci swoją temperaturę, jest po prostu twarde. Nie wiem, czy ciemne pieczywo pasuje do, do zapiekanek. Ja jestem raczej przyzwyczajony, że do zapiekanek dajemy białe pieczywo.
Mm.
Ale ja jestem tutaj na nie. Ta z tym, z, z jalapeno i z kurakiem była zdecydowanie lepsza.
I powiem tylko, bo pojawił się tutaj element kapusty, który i jakiegoś takiego ostrzejszego sosu. To smakuje jak w kebabie. To mięso pewnie dostarcza ten sam gość, który dostarcza do jakichś kebabów.
Mini kebab pikantny. To też trzeba tutaj oddać, że jest pikantny.
Tak.
Mm. Pieczywo już w ogóle nie jest ciepłe.
No i ta szynka, bo wziąłeś kawałek z szynką. No ta szynka tutaj, no już wolałbym, żeby tam był na przykład boczek.
O nie.
To by było ciekawsze z boczkiem.
Mhm, mhm.
Za mało mięsa względem y, tortilli tego ciasta. Ale nie wiem, ile to kosztowało, ale wydaje mi, ale wydaje mi się, że tutaj można postawić y, plusika.
Zaraz sprawdzimy. Ostatnie danie.
Danie główne.
Co mamy napisane?
Wysienka na torcie.
Boras. Byłeś kiedyś w Boras?
Nie.
Nie, w Burgas, to w Bułgarii. Idźmy na to.
Ja już bym chciał, ja bym już to chciał jeść.
Rozwijamy celofan. Lekko się przybrudził tutaj u, u, ujścia głowy.
Utytłał się.
Pozna smaku, po zapachu, co mama gotuje.
Ale to jest tak jak w...
To jest ciasto francuskie.
Nie, właśnie nie, to nie jest ciasto francuskie, to jest jakieś ich, ichsiejsze specjalne.
Nie? Wkładam do ust wyborka. Kurwa, nie ma mięsa.
Bo to ze szpinakiem jest.
Nie wiem, gdzie oni to jedzą, w Turcji czy w Algierii, ale ja bym za to pięć złotych nie dał. Ciągnie się ten szpinak.
Przegotowany mm, pieróg z kapustą i później podsmażony.
Mhm. Odradzam.
Nie jest to dobre.
Nie jest to dobre, żadnych przygód po tym nie ma. W sumie pojechaliśmy tylko po to, tak? A cała reszta była tylko dodatkiem.
Zrobiliśmy to dla was i jak się okazuje, zrobiliśmy to dla was po to, żebyście wy tego nie musieli robić. Nie, nie jest to warte jakichkolwiek pieniędzy.
Jako że już nie muszę kolejnego gry, gryza brać, odłożę to do torby, yy, gdzie już mamy tak zwane resztki. Parę słów podsumowania. W naszej dłoni ja już dzierżę paragon. Popijamy sobie kawkę. Ja mam mokkę, ale żebym ja oblizywał usta, oblizywał ten kubek trzy razy po tym, jak piję tą kawę, no nie, no nie.
A ja mam latte.
I dodajmy jeszcze, że na Shellu można kupić jak gdyby zewnętrzną firmę Costa, która tam ma swoje automaty, plus Shellową, ale my testujemy to, co jest na stacji.
No. Tak. Plus szelową.
osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za trzysta mililitrów.
To jest dużo.
To jest... Szału nie ma.
To tak trochę uwiera, bo jednak ta kawa, tak jak powiedziałeś, to nie jest, nie jest wzór. Dobrze, przejdźmy do tego, co było dobre. Burger z krówki był dobry.
czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli praktycznie piętnaście złotych.
Duży był, jestem ukontentowany. Ta bułka mogłaby być trochę bardziej wet Italian.
To jest sęp. Sęp jest, jest to ptak, który drapie się pod pachą. Ty chwalisz burgera drobiowego, a ja, nie, tych wołowego.
Chwalę, tak. Wołowego.
A ja pochwalę drobiowego. Pierwszy raz spotkałem się z tym, że była marynowana cebula.
Tak, te dodatki były spoko, tutaj nad tą sałatą trzeba popracować.
Wydaje mi się, że te piętnaście, jeżeli ktoś jest głodny, zje takiego burgera, czy to jest wołowy, czy drobiowy i się naje.
Tak.
Wszyscy mówią, że ja sapałem. Ja nie sapałem. Przesłucha, przesłuchałem cały poranek.
No właśnie, podobno.
Zapałeś.
Nie, nie sapałem, nie sapałem.
Sapałeś. Trzymajmy się jednego. Zapiekanka, idźmy w klasykę. To ma być białe pieczywo.
Mnie te, bo to było jakie pszeniczne, żytnie?
Chuj wie jakie, no jakieś takie...
Generalnie jakieś zdrowe. Nie pasuje to. Fast food ma być fast foodem od góry do dołu, a jeżeli dodajemy tam elementy fit, no to traci trochę to na wartości. No. Zapiekanka, stripsy z kurczaka osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Warta tych pieniędzy.
Warta, warta, warta. Pieczarki, cebula, ser, jalapeno. Dobrze dobraliśmy sosy, więc tutaj jak najbardziej e, Z B Top.
Tak. I ostatni na plus kebab wołowy. Smak kebaba i wódki z kebabowni.
Z kebabowni.
Byli na go?
Tak. Bułka trochę, trochę może za bardzo mocna ta bułka, ale nie wchodźmy w szczegóły.
Weź i złap te bikini. Kebab, tortilla wołowy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
To jest taka, powiedzmy sobie, jak jeżeli jesteś na trasie i naprawdę masz ochotę na tego kebaba, to
On nie był jakiś turbo duży. Chcesz, żeby w samochodzie pachniało Turcją?
Turcją. To moim zdaniem zamyka to, co możemy pochwalić, jeżeli chodzi o stację Shell
Dokładnie. Cztery rzeczy. Dwa burgery, zapiekanka z kurczakiem i tortilla.
i, i tortilla.
O, powiedzmy sobie szczerze, wyborek był najgorszy.
Wyborek był najgorszy, zdecydowanie tak.
Bo teraz pan wszedł.
Straż Miejska poszedł się skasztanić.
Ty, Straż Miejska przyjechał.
Jeżeli nie wyjdzie w ciągu trzydziestu sekund, to tam jest skręcone na ostro.
Jest to badziewne, smakuje najgorzej.
Ile takie coś?
Yy, I ile kosztował wyborek? dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To ja już bym za te trzy złote to gałkę lodów.
trzy złote. Nie jest to warte nawet tych trzech złotych. Naprawdę. Lepiej, lepiej, do...
Zapałki lepiej kupić do domu.
lepiej dołożyć trzy złote i kupić sobie pierogi, bo to ja nawet powiem tak, ja bym nawet za to pieniędzy nie chciał.
Nie, ja też bym nie chciał.
Ale ze Long dog, oj, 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 też duży zawód, tak jak cabułka duża, wielkość tej kiełbasy też duża, no też ta ciemne pieczywo, to jeszcze jestem w stanie zdzierżyć.
Long dog to największy zawód. Wyglądał nawet.
Podobało mi się z kolei tam, że była rukola, że, były, że była ta cebulka, natomiast ta kiełbasa, gdzie jest hot dog? W hot dogu co jest najważniejsze? Do kurwy nędzy, w hot dogu najważniejsza jest parówa. Najniższy, najniższa półka, po to nawet się nie trzeba, po taką kiełbasę się jak wchodzisz, to się nie schylasz, tylko ją przekopujesz.
O tej złej zapiekance już mówiliśmy. Nie ma o nic mówić. Po prostu trzeba ją omijać szerokim łukiem.
osiemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy polskich kosztowała nas ta uczta na stacji Shell.
Prawie osiemdziesiąt dziewięć.
Zdecydowanie wybrałbym, wybrałbym stację z innym logotypem niż Shell. No niestety.
Ta zielona była lepiej niż żółto, żółto-czerwona.
Znaczy na plus jeszcze chciałbym dodać, jeszcze raz powtórzę, zapakowanie tego na wynos, absolutnie, absolutnie pełna, pełna kultura. No.
B P wypadło lepiej od Shella i tutaj niespodzianek nie będzie. Jeżeli mam brudną buzię, a wiem, że Spielberg patrzy i pokazuje, że mam, to znaczy, że byłem w pracy.
Masz.
Przecież oni się już godzinę kąpią. Ja chcę wejść do wody.
Przecież oni już wyszli.
Ale ja się krępuję. Ja się krępuję. Na tym drugim kanale będzie teraz kurs nurkowania. Bez butli.
Sponsorem kanału Wąs i Koks jest L V BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem.